Idzie? Kto idzie do mamy? Miluś. Miluś. Kto idzie do mamy? No kto? No chodź. Idzie Miluś, idzie. A kuku, kuku, kuku. No. No dobrze, dobrze, wierzgaj tymi nóżkami, wierzgaj. No, o. I już milimetr więcej. <laughs> Minuta pracy i milimetr więcej. No. A gugu gugu. A kuku kuku. Co foczko? Co foczko? No, dawaj łapkę do przodu. No. Chodź, pomożemy trochę. Trochę pomożemy, no. Łapka jedna tu, druga łapka tu. O, jak wysoko dzidziuś głowę dał. O, no i pupa i głowa, co to takie? Co to takie? Kto to tak robi gimnastykę? A co ty, fikołka chcesz zrobić? O, i już łapka do przodu, tak. No? Idziesz do mamy? Czy do ściany? No. Chodź, Foko, chodź. Foczka idzie. No. Ale głowę trzymam. A wiu, wiu, wiu. A gu, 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 gu. <laughs> Kto się cieszy? No, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Co to za foczka tutaj pływa? Co to za foczka? Koniec, co? Żeśmy się zmęczyli. Plackiem leżymy. Pozdrawiamy.